Dzień dobry rybki, witam Was w horoskopie na marzec 2024. Zobaczymy sobie, jaka będzie energia ogólna miesiąca, co w pracy, co w miłości, relacjach, jakie rady, no i jakie ostrzeżenie na marzec. Tak więc zobaczmy, rybki, jaka będzie energia ogólna marca dla Was. Karta Księżyca. No, niektórzy z Was mogą się czegoś obawiać. Możecie się czegoś lękać w tym miesiącu. Mogą wyjść jakieś obawy po prostu na jaw, tak? Także mogą być jakieś takie sytuacje lub możecie spotkać takie osoby, które gdzieś tam Was, no, działają na Was bardzo nerwowo, stresująco, depresyjnie być może. Być może niektórzy z Was będą rozwijać jakieś zdolności parapsychiczne, być może jakieś prorocze sny się pojawią, intuicja. A dla niektórych z Was no, jakieś sekrety, tajemnice, o czymś nie będziecie wiedzieć lub będziecie ukrywać coś przed kimś, albo ktoś przed Wami coś będzie ukrywał, więc stąd te sekrety, tajemnice. No, coś tu będzie niejasnego. Zobaczymy, z czym to może być związane. Może karty powiedzą coś więcej. A praca. Rybki, praca. Sprawiedliwość i rydwan. No, mam wrażenie, że praca będzie istotna dla Was w tym miesiącu. Faktycznie mogą być tutaj jakieś ważne sprawy urzędowe. Być może będziecie coś załatwiać. To może dotyczyć jakiejś podróży, to może dotyczyć jakiegoś działania. Możliwe, że będziecie podpisywać jakieś umowy. Może będziecie podpisywać jakieś na przykład umowy dotyczące jakiegoś transportu. Może nabywać będziecie jakąś flotę, na przykład jeśli chodzi o transport, o jakieś pojazdy. I stąd tu będziecie potrzebować jakiegoś adwokata, jakieś umowy, jakieś zlecenia, będziecie wynajmować, może albo zajmować się czymś takim, jakimś wynajem aut, wynajem samochodów, handel. Stąd jakieś umowy mogą być podpisywane w tym kierunku. Może chodzić o podróżowanie w ogóle. Być może to sprawy sądowe jakieś, firmy związane z firmą mogą się tutaj pojawić również. Mam wrażenie, no przy tym księżycu coś może być niejasnego. Być może jesteście jako firma na drodze sądowej z kimś. Gdzieś tu się będzie toczyło jakieś postępowanie, które być może przyspieszy.
No, jakieś sprawy będziecie tu załatwiać, głównie urzędowe i dużo umów widzę, więc jeżeli z klientami jakieś umowy, zlecenia, no to też słuchajcie, wszystko czytajcie. W tym miesiącu starajcie się wszystko czytać, chyba że zawsze czytacie, to bardzo dobrze, a jeżeli nie, no to czytajcie, bo tutaj może też jakiś pęd Was zgubić, chęć działania na już, na teraz i stąd możecie czegoś się nie dopatrzeć i podpisać umowę, która będzie niekorzystna na przykład, albo gdzieś tam później, w późniejszym czasie ona wyjdzie, że a kurczę, trzeba było inaczej podpisać tą umowę, więc no uważajcie, czytajcie w tym miesiącu, bym powiedziała, bo mówię, tu może ktoś coś chcieć szybko podziałać, nawet ekspresowo szybko a wiadomo, trzeba tutaj pewne umowy podpisywać, no to czytać je, tak? Zwłaszcza jeśli chodzi o pieniądze, biznes, no to tym bardziej, żeby nie było jakichś strat. Także jeżeli pracujecie gdzieś, no gdzieś właśnie w takich dziedzinach, czy będziecie mieć styczność z tymi urzędnikami, no to też tutaj tak może być. Być może to Wy będziecie podejmować jakieś decyzje, i też tutaj ktoś może na Was wymuszać jakieś piętno szybkości, żeby te decyzje były na już, a może będzie Was gonił czas, może terminy jakieś i też może być coś tutaj właśnie szybko, szybko, więc też czytajcie wszystko, zwłaszcza drobne druki, uważajcie na jakieś błędy, potknięcia właśnie w tych pismach, gdzieś tutaj w jakichś decyzjach. A jeżeli będzie podejmować jakąś decyzję i będzie chcieli ją podjąć w sposób taki rzetelny i taki obiektywny, no to też tutaj może być jakaś presja czasu i też uważajcie, żeby się gdzieś tam nie pomylić przy jakichś, na przykład przy ocenianiu czegoś lub kogoś. No dobra, a zobaczmy, co Wam karty radzą w takim układzie. No właśnie. 7 mieczy. Na pewno radzą Wam być sprytnym, sprytnie się zachować, czyli może tu być jakaś taka sytuacja, no, która będzie wymagała Waszego sprytnego podejścia. Być może tych umów być dużo, mogą być bardzo na przykład obszerne, a tu będzie bardzo ważny czas. Być może będziecie przygotowywać do jakiegoś przetargu i też tutaj będzie ważny czas, żeby szybko, na ostatnią chwilę, no to tutaj karty Wam radzą, by być sprytnym, ewentualnie wcześniej wszystko przygotować, wcześniej przeczytać, wcześniej się czegoś dowiedzieć. I no właśnie, i tak zadziałać, żeby wszystko, żeby zdążyć po prostu, tak? Bo mówię, tu może być bardzo szybki pęd jakiś, nacisk na właśnie szybkie działania. No więc karta siódemki mieczy by Wam mówiła, żebyście byli sprytni, żebyście po prostu przygotowali się odpowiednio do tej sytuacji. No dobra.
A relacje, miłość. 9 buław i trójeczka kielichów. No właśnie. W relacjach, no powiem Wam tak, w relacjach może być taka sytuacja, że będziecie rozmawiać, na przykład jeśli jesteście z kimś w relacji, no to będziecie rozmawiać o stawianiu granic. A myślę, że może coś wyjść na jaw i to będzie związane z jakimś romansem. Być może czujecie intuicyjnie, że coś jest nie tak. Na przykład w tej relacji coś Wam nie pasuje, coś się Wam przestało podobać. I też to może być spowodowane jakimś romansem, to może być spowodowane tymi ukrytymi, no niestety, sytuacjami, czy też osobami, które się gdzieś ukrywa. Stąd dziewiątka buław, być może byliście już w takiej sytuacji, byłyście, że już ktoś Was kiedyś zdradził i już więcej nie chcecie, by to się powtórzyło. Więc myślę, że ten miesiąc będzie takim miesiącem, kiedy będziecie wyznaczać granice, czy co wolno, czego nie wolno i tak jak mówię, może być związane to właśnie z tym romansem, zwłaszcza że jest ten księżyc. Możecie coś, mówię, przeczuwać. Możliwe, że po prostu jeżeli szukacie kogoś, to też myślę, że tu ktoś może chcieć Was, na przykład chcieć no, nawiązać z Wami relację, a może mieć kogoś, tak? I też myślę, że tutaj postawicie sprawę jasno. Przy 9 buławach to jest takie właśnie stawianie właśnie swoich racji na pierwszym miejscu, swojego dobra, tak? Stawianie jakichś granic, że nie chcecie powielania jakichś sytuacji z przeszłości, czy nie chcecie się po prostu, no myślę, że tutaj nie będziecie chcieć być tymi trzecimi, tak? Bo ktoś może Was chcieć postawić w takiej sytuacji, żebyście były jakimiś kochankami na przykład, tak? Więc no, takie stawianie granic w tym miesiącu w relacji, a zobaczmy, czy tam powiedzmy jakieś rozmowy na ten temat. Także może dotyczyć jakiejś sytuacji. Możliwe, że też może być jakieś spotkanie, które będzie na przykład suto zakrapiane alkoholem i tutaj albo coś wyjdzie na jaw, albo po prostu ktoś tu się mocno upije i Wam się to nie będzie podobało po prostu. I też tutaj może być po prostu jakaś rozmowa na ten temat, mówienie co wolno, czego nie wolno, że Wam się nie podoba takie zachowanie, więc też takie mogą być sytuacje. Dobrze, albo ktoś Was postawi w jakiejś sytuacji takiej właśnie. I też Wam się coś nie będzie podobało. No ogólnie dobra karta 9 buław, no bo jak gdyby nie było, stawianie granic jest zawsze dobre i słuszne. Dobrze, a rada w tej sytuacji, jaka jest rada? No, rycerz kielichów. No, czyli karty Wam radzą, żeby w tych sytuacjach takich powiedzmy sercowych, Też myślę, dawać jakąś szansę, żeby te stawianie granic nie było takie bardzo sztywne, żeby może troszeczkę negocjować pewne rzeczy, no bo tu mogą być takie sytuacje, tak jak mówię, no nie warto czasem przekreślać całego życia, jeśli chodzi o jedną sytuację, a tutaj możecie bardzo twardo stanąć w pewnych sytuacjach i po prostu myślę, że karty Wam radzą jakieś negocjacje tutaj, zachowanie się bardziej elastycznie, no i rozmowę przede wszystkim, komunikację, żeby nie tyle odcinać się od kogoś, bo coś się wydarzyło, tylko po prostu rozmawiać. Pozwolić wyjaśnić na przykład, tak? Dobra, ale co jeszcze oprócz tego księżyca? Co jeszcze w marcu? No, ósemka kielichów, odchodzenie od czegoś, rezygnowanie z czegoś, co jest dla Was istotne, czyli faktycznie być może odchodzenie od jakichś planów, odchodzenie od jakiejś pasji, odchodzenie od kogoś na przykład, ale dlatego, że na przykład chcecie coś nowego, że coś pojawiło się, jakaś szansa na przykład na horyzoncie zupełnie inna, albo że po prostu chcecie zmiany. Być może coś już nie spełnia Waszych oczekiwań, coś, co jest bliskie Waszemu sercu, ktoś, być może ktoś, kogo kochacie, no w jakiś sposób już tutaj no nie spełnia Waszych oczekiwań, czy po prostu uważacie, że się już nie dogadacie na przykład z tą osobą, tak? Więc tak jak gdyby, no, karty radzą negocjacje, więc dla niektórych z Was może się pojawić tutaj takie coś, no ale takie odchodzenie, natomiast no ten księżyc, więc no powiedziałabym, żebyście może, jeżeli mogłoby się to wszystko wiązać, to powiedziałabym, żebyście przy tym księżycu uważali, no bo coś może tu być niejasne, więc żebyście nie podejmowali też pochopnych decyzji jakichś na przykład. No bo możecie jeszcze wszystkiego na przykład w miesiącu marcu nie wiedzieć, więc może warto się nad tym zastanowić, bo karta ósemki kielichów może być też kartą, która mówi o zastanawianiu się nad tym odejściem. Ona może oznaczać, że odchodzę, ale może mówić zastanawiam się. Więc może się zastanówcie przy karcie księżyca, nic nie jest pewne, więc być może powód, dla którego chcecie odejść, jest nie do końca jeszcze jasny, albo jeszcze nie wiecie wszystkiego. Dobra, co Wam karty radzą? Co Wam karty radzą na marzec? No, znowu pazik kielichów, czyli radzą Wam, no ja myślę, że radzą Wam na pewno pomyśleć o czymś nowym. Być może radzą Wam coś nowego, jakieś nowe przedsięwzięcie, nową pasję sobie na przykład wymyśleć. No, mogą Wam radzić też, jeśli myślicie tutaj o dziecku na przykład, no to mogą Wam radzić, żebyście się też kierowali dobrem, na przykład dziecka, jeśli macie, a chcielibyście tutaj coś wyjdzie, więc mogą mówić o tym dziecku. Mogą mówić też o tym, że, bo księżyc też jest no, ciążą, tak? Więc możliwe, że radzą Wam, no, jeżeli chcecie oczywiście, <laughs> jeżeli o tym marzycie, no to mogą Wam radzić tą ciążę na przykład, tak? Dziecko. Dobrze, a przed czym Was ostrzegają karty w takim układzie? Przed zmianami. Ostrzegają Was przed jakimiś takimi sytuacjami, które mogą się pojawić w Waszym życiu, na które nie macie wpływu, no i tak naprawdę nie wiecie, co się wydarzy. Czyli przed takimi ostrzegają być może przed zbyt pochopnym podejmowaniem decyzji co do takich sytuacji nagłych, które się gdzieś tam być może wydarzą w Waszym życiu w marcu i są one, mogą dotyczyć jakichś zmian, mogą dotyczyć spraw finansowych tutaj również, więc no, coś tu może być nie do końca jasne przy tym księżycu. No, trzeba strasznie uważać, bo jest to taka karta, która troszeczkę zaciemnia obraz wszystkiego i przy każdej decyzji trzeba się dobrze zastanowić po prostu nad tym, bo coś może być tutaj niepewne, nie do końca wiadome, dlatego warto pomyśleć. No dobrze, pozdrawiam Was. Do usłyszenia, cześć.